Cześć, z tej strony Kacper. Kuvings rzucił mi wyzwanie, żebym porównał ich topową wyciskarkę wolnoobrotową ze sprzętem z marketu. Jakie są efekty, czy faktycznie warto dopłacać? Zapraszam na seans. Zacznijmy od tego, co w opakowaniach oraz co zawierają w sobie obudowy tych sprzętów. Większość wyciskarek do soków ma bardzo podobny zestaw akcesoriów. Poza podstawą z silnikiem mamy więc dzbanek na sok ze śrubą obrotową i sitkiem przecedzającym sok. Z jednej strony misy wypływa gotowy sok, a z drugiej wszelkie pozostałości z owoców i warzyw. Do tego mamy popychacz do produktów, dwa pojemniki na sok i pulpę oraz szczoteczkę do czyszczenia po zakończonym wyciskaniu. W przypadku Kuvings Revo830 już na etapie wyciągania elementów z opakowania widać różnicę. Chociażby w tym, że mamy nie jedno, a dwa sitka, z czego jedno służy do uzyskania klarownego soku, a drugie do koktajli czy soków z miąższem. Do tego model z polskiej dystrybucji ma dodatkową nakładkę do wykonywania sorbetów i lodów, co jeszcze bardziej zwiększa możliwości tego sprzętu. Miłym dodatkiem jest też książka z przepisami na różne soki, a całość dopełnia obrotowa szczotka do sitek, która maksymalnie ułatwia i usprawnia proces czyszczenia. Wystarczy kilka obrotów i trochę bieżącej wody zamiast ręcznego szorowania kawałek po kawałku za pomocą tradycyjnej szczotki. To, co na pewno też rzuca się w oczy, to większe wymiary propozycji od Kuvingsa. Całość jest bardziej masywna i wygląda na lepiej wykonaną. Bardziej dopracowane są nawet takie szczegóły, jak chociażby oznaczenia przy klawiszu sterującym pracą. W sieciówkowej wyciskarce wygląda to po prostu strasznie tanio. Z drugiej strony na pewno taka tańsza propozycja zajmie nieco mniej miejsca, co przy małych kuchniach i bardzo sporadycznym użytkowaniu może mieć jakieś znaczenie. Większa na pewno jest też waga samej podstawy z silnikiem. Jest tak dlatego, że Kuvings Revo830 ma stanowczo mocniejszy silnik, który sprawdzi się do dłuższej pracy bez przerwy, czy wyciskania soku z twardszych produktów, w tym nawet zamienianie mrożonych owoców na sorbet. Wyższa waga daje też przewagę w postaci stabilności sprzętu na blacie. Podczas nawet intensywnej pracy nic się tutaj nie przesunie w żadną stronę, co też wpływa na nasze bezpieczeństwo. Nad silnikiem mamy misę z podajnikiem owoców. I tu mamy kolejną ogromną różnicę, ponieważ otwór w Kuvings Revo830 jest stanowczo szerszy, dzięki czemu większość warzyw czy owoców możemy umieszczać tutaj w całości. Wystarczy przemyć lub obrać produkty ze skórki i wrzucić w całości od góry.
Tańsze wyciskarki zazwyczaj mają stanowczo węższe otwory, więc na przykład jabłek w całości tutaj nie włożymy. Trzeba je przekroić na kilka mniejszych fragmentów, co każdorazowo zabiera też kilka dodatkowych sekund. Osobiście bardzo podoba mi się też to, że w wyciskarce od Kuvings mamy automatycznie ruchomy element przy podajniku produktów. Unosi on się za każdym razem, gdy poprzednie produkty są już w trakcie zmieniania się w sok, informując nas tym samym, że możemy już dodać kolejne owoce czy warzywa. Pozwoli to też chronić przed ewentualnym przeciążeniem silnika, no a w sieciówkowych wyciskarkach musimy wykazać się większym wyczuciem, bo tak jak w tym egzemplarzu zazwyczaj pokrywa się nie unosi. W środku misy też znajdziemy różnicę w postaci śruby. Ponownie ta w Kuvings Revo830 jest stanowczo cięższa i wydaje się bardziej trwała. Dodatkowo w górnej części mamy odstające ostrze Smart Cut, które rozdrabnia większe kawałki produktów na mniejsze, co szczególnie sprawdza się przy selerze naciowym czy chociażby przy marchewce. Stosując takie ostrze możemy wkładać je w taki mniejszy otwór od góry, bez konieczności rozdrabniania na mniejsze cząsteczki. Wyciskarki różnią się nie tylko tym, co można zauważyć na pierwszy rzut oka, ale także wnętrzem. Oba sprzęty z mojego porównania mają silniki o mocy 200 W. W przypadku Kuvings nie jest to jednak zwykły silnik po prostu kręcący dookoła śrubę, ponieważ zastosowano tu model o jakości gastronomicznej o dużo wyższej trwałości na przeciążenia. Oznacza to, że mimo tej samej mocy siła zgniatania produktów jest po prostu większa. Szczególnie, że też Kuvings Revo830 generuje mniej obrotów na minutę. W ciągu 60 sekund ten ślimak wewnątrz misy obraca się tylko 40 razy, podczas gdy w wyciskarce z marketu jest to 70 obrotów na minutę, czyli niemal dwa razy więcej. A w tym przypadku jednak mniej znaczy lepiej. Wolniejsze obracanie pozwala wycisnąć więcej soku z tych samych produktów, a jednocześnie zachowując więcej wartości. Wyższe prędkości na pewno pozwalają lepiej się rozpędzić, co ułatwia rozdrabnianie większych lub twardszych produktów. Niestety jednak przy szybszych obrotach sporo soku zostaje w owocach i warzywach, zostają one szybko przerzucone z misy do pojemnika na pulpę. To, na co warto też zwrócić uwagę, to okres wsparcia gwarancyjnego. W przypadku Kuvings jest to aż 10 lat, więc przez długi czas mamy pewność, że sprzęt będzie działał, a ewentualne uszkodzenia zostaną naprawione. W sieciówkowych wyciskarkach jest to od 2 do 3 lat gwarancji, czyli nieporównywalnie mniej. Dla niektórych może być też ważna deklaracja bezpieczeństwa, szczególnie w kontekście kontaktu z żywnością. No i o ile w Kuvings mamy jasno określone, że wszystkie elementy są wolne od bisfenoli, to przy tych tańszych wyciskarkach już nie zawsze będziemy mieli taką pewność. Wiemy już, jak wyglądają oraz czym wyróżniają się obie wyciskarki. Przejdźmy więc do praktycznych testów i do tego, jak one radzą sobie z wyciskaniem soków.
Obie wyciskarki jak najbardziej wycisną sok. Z uwagi na szybciej obracającą się śrubę, tańsza opcja może zrobić to nawet czasem nieco szybciej. Jednocześnie jednak pozostała pulpa jest dalej wilgotna, spokojnie można by było jeszcze trochę więcej soku z niej uzyskać. W przypadku Kuvings Revo830 wióry są praktycznie całkowicie suche i myślę, że wyciśnięte jest z nich wszystko co najlepsze. Większość testów przeprowadziłem z takimi samymi sitkami dedykowanymi właśnie do wykonywania soku. Tak, żeby to porównanie też było jak najbardziej miarodajne. Przejdźmy już do konkretnych składników, a zacznijmy od cytrusów. Oba soki są jak najbardziej smaczne, są ładne i pełne intensywności. Na języku można jednak poczuć różnicę w konsystencji, bo sok z Revo 830 jest bardzo klarowny i nie znajdziemy w nim praktycznie żadnych pozostałości miąższu. W przypadku tańszych rozwiązań trochę farfocli zostaje w soku, całość ma wyczuwalne grudki, co nie każdemu przypadnie do gustu. Mi akurat w cytrusach to nie przeszkadza, ale znam osoby, które nie wypiją soku, jeśli coś tam w nim będzie pływało. No dobra, przejdźmy do czegoś twardszego, czyli do marchewki. Jak wspomniałem, w Kuvings Revo830 do dyspozycji mamy ostrze Smart Cut, które stopniowo rozdrabnia automatycznie dłuższe produkty na takie mniejsze części. I faktycznie to się sprawdza, bo ten model bez problemu poradził sobie z wyciskaniem soku. W tańszym egzemplarzu też przebiegło to całkiem sprawnie, nawet wrzucając marchewkę w całości. Jednak niestety do czasu, bo przy którejś z marchewek urządzenie się zablokowało, marchewka zaklinowała się przy ślimaku, automatycznie też silnik się wyłączył i konieczne było rozkręcenie całości. Przy bardziej budżetowych wyciskarkach lepiej jest po prostu pokroić marchewkę na mniejsze kawałki, żeby właśnie nie doprowadzić do takiego zablokowania. W dłuższej perspektywie może to doprowadzić do szybszego uszkodzenia silnika, a tego jednak byśmy nie chcieli. Jeśli chodzi o konsystencję soku, to jest bardzo podobnie. Ten z Kuvings Revo830 jest praktycznie całkowicie klarowny, a w pojemniku z drugiej wyciskarki znalazło się trochę suchych, nieodfiltrowanych wiórów. A co z innymi długimi produktami, które na przykład zawierają włókno? Sprawdziłem wyciskanie soku z selera naciowego i tu tańsza wyciskarka poradziła sobie szybciej. Poszczególne łodygi zostały wciągnięte w całości, stopniowo obracając się wokół ślimaka. W Revo 830 całość trwała dłużej, ale za to była bardziej efektywna. Wyciskanie odbywało się nie z całej łodygi naraz, błyskawicznie przechodząc przez całą śrubę, tylko następowało stopniowe rozdrabnianie i wyciskanie soku z takich mniejszych fragmentów. Dzięki temu udało się uzyskać nie tylko więcej soku, ale także urządzenie można było stanowczo łatwiej doczyścić. Kilka sekund pod bieżącą wodą wystarczyło, żeby śruba była ponownie czysta, a w tej sieciówkowej wyciskarce włókna niestety się trochę zaplątały, więc doczyszczenie trwało dłuższą chwilę.
Niektóre z włókien też wbiły się w sitko, przyblokowane było również ujście pulpy. Ostatecznie więc szybsze wyciskanie wiązało się z dużo bardziej czasochłonnym czyszczeniem. Przechodzimy do klasyki, czyli jabłek. Tu postanowiłem sprawdzić nie tylko wyciskanie na sitkach do soku, ale także przy okazji skorzystać z tego drugiego sitka do koktajli. Na pierwszy rzut oka wyciskanie przebiegało podobnie, z tym, że w Kuvings Revo830 wkładałem jabłka w całości, a do drugiej wyciskarki musiałem pokroić je na mniejsze cząstki. Zauważyłem też, że podczas wyciskania w tańszym modelu musiałem czasami skorzystać z popychacza, bo taka ćwiartka jabłka nie zawsze chciała sama opaść do śruby. W wyciskarce od Kuvings nie było to w ogóle konieczne. A co z efektami? Najbardziej klarowny sok wyszedł z sitka o małych oczkach w Kuvings Revo830, z kolei najbardziej gęsty z sitka z grubymi oczkami z tego samego sprzętu. Tu wręcz wyszedł już taki gęsty mus, który spokojnie można by było jeść łyżeczką. Na tym klarownym soku jedynie widać taką delikatną jabłkową piankę, która jest naturalnym zjawiskiem soku z jabłek. Raz jest ona większa, raz mniejsza, tu dużo zależy już od gatunku jabłek. Sok z marketowej wyciskarki wyszedł taki pośredni, więc był czymś pomiędzy sokiem a musem. Korzystałem ze stosunkowo twardych, soczystych jabłek, więc i tak sok wyszedł dość klarowny, jednak podczas picia było czuć, że miał dalej sporo miąższu w sobie. W zeszłym roku na jesień, mając do dyspozycji jabłka z sadu rodziców, które były jednak w większości miękkie i mięsiste, te różnice były stanowczo większe. Korzystając wtedy jeszcze z innej, równie taniej wyciskarki, uzyskiwałem bardziej mus niż sok, a chcąc mieć taki prawdziwy jabłkowy sok, musiałem kombinować chociażby z sitkami czy filtrami jak do kawy, co nie ukrywam było dość uciążliwe. Odkąd zacząłem testy Kuvings Revo830, nawet z takich miększych jabłek mogłem uzyskać w końcu sok ze stanowczo mniejszą ilością miąższu, więc no przy takich jabłkach twardych może nie mieć to aż takiego wielkiego znaczenia, jednak już przy miękkich różnica jest ogromna. Obie wyciskarki poradzą sobie też z innymi owocami. Testowałem chociażby brzoskwinie, winogrona czy ananasy. Soki wychodzą na pewno pyszne i można też miksować kilka składników ze sobą, wykonując takie wieloskładnikowe soki. Wszystko oczywiście zależy od tego, na jakie soki macie aktualnie smaka. W każdym scenariuszu jednak powiela się sprawa klarowności soku. Z Kuvings Revo830 sok jest praktycznie czysty, a w sieciówkowej wyciskarce coś tam zawsze będzie pływało i zagęszczało sok. Warto też pamiętać, że z modelem Revo830 wykonamy także gęste koktajle, stosując to drugie sitko z większymi oczkami. Sprawdza się ono także do uzyskiwania smoothies czy musów chociażby z jabłek, ale także do soków z cytrusów, jeżeli chcemy uzyskać większą ilość miąższu. Co więcej, z dodatkową nakładką możemy nawet zrobić sorbety i lody z maksymalnie prostym składem, nawet z samych zamrożonych owoców. W tańszych wyciskarkach lepiej nie próbować wkładać zamrożonych produktów, no bo może to się skończyć uszkodzeniem lub w najlepszym wypadku zablokowaniem silnika.
No dobra, tak więc co wynika z tego porównania? Czy warto dopłacać do Kuvings Revo830? Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jakie soki lubicie oraz jak często będziecie je pić. Jeżeli sprzęt ma być używany średnio raz na pół roku, to faktycznie może wystarczy najprostsza wyciskarka za kilkaset złotych. Takie sprzęty są zazwyczaj też mniejsze, więc jak mają stać i się kurzyć, to przynajmniej będzie mniej powierzchni do wycierania. A tak serio, dla osób, które zamierzają pić więcej soków, korzystać z różnych produktów i zależy im na jakości takiego uzyskiwanego soku, to lepszym wyborem może być właśnie Kuvings Revo830. Jasne, no cena jest kilka razy wyższa i nie każdy będzie chciał aż tyle wydać, jednak no z drugiej strony jest to też urządzenie profesjonalne, z mocniejszym silnikiem i z aż 10-letnią gwarancją. A to znaczy, że taka wyciskarka może nam posłużyć dłużej. Do tego w tym modelu przygotowywanie soków będzie wygodniejsze ze względu na duży otwór na owoce i warzywa. Po umyciu czy obraniu praktycznie od razu możemy przejść do wyciskania soku bez konieczności krojenia na mniejsze kawałki, nawet jeśli są to długie marchewki czy seler naciowy, dzięki zastosowaniu ostrza Smart Cut. Jedynie ewentualnie powinniśmy usunąć większe pestki, np. z brzoskwini czy śliwek, no bo przez stanowcze rozmiary mogą też wpłynąć na zniekształcenie smaku soku. Kuvings Revo830 to też większe możliwości, jeśli chodzi o uzyskiwane efekty. Z sitkiem do soków uzyskamy stanowczo bardziej klarowny sok, bez takiego miąższu pływającego w szklance. Do tego mamy osobne sitko do koktajli czy musów, a poza tym możemy też wykonać lody, sorbety czy nawet napoje roślinne z twardych orzechów. Tak więc jeżeli planujecie pić dużo soków, zależy Wam na jakości, wygodzie i lepszych efektach, to taki Kuvings Revo830 będzie lepszym wyborem. Do sporadycznego użytkowania, jeżeli nie przeszkadza Wam miąższ czy konieczność rozcinania produktów na mniejsze fragmenty, tania wyciskarka z marketu może być dostatecznym wyborem. A co Wy myślicie o tych sprzętach, który z nich Wy byście wybrali? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli już zdecydujecie się na propozycję od Kuvings, to koniecznie zajrzyjcie na stronę lepszesoki.pl /kapsologicznie, żeby sprawdzić specjalną ofertę z ciekawymi bonusami. Link oczywiście umieszczam w opisie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!